Witam was, moi drodzy kochani. Jak wczoraj widziałem, zapewne niektórzy już wczoraj mieli zakończenie roku. Ja miałem dzisiaj. I z tym oto świadectwem, jak myślicie, zdałem czy nie zdałem? Zdałem! Musiałem zdać, bo jestem zbyt zajebisty, żeby nie zdać. No. To jest taka sprawa. Ale dzisiaj zrobimy zupełnie coś nowego, czego jeszcze nie robiłem do tej pory. No. W jakimś tam ujęciu pokazałem wam pewną sprawę, ale to nie chodzi o chipsy, które kupiłem, bo te chipsy kupiłem tylko dlatego, że jestem zadowolony ze swojego sukcesu. Ale to już będzie inna rzecz. O, się spociłem. No dzisiaj ładnie jest i dzisiaj mi szczęście dopisało. Ale dzisiaj zaczniemy nietypowy filmik. Dlaczego? Więc ruszamy do kuchni, bo muszę wam właśnie... No, musimy. Wy musicie zobaczyć to, o co mi chodzi, nie? Więc tak, moja kuchnia zostanie tutaj troszeczkę niepokazana ze względu na to, że wiecie, zdarza się. Nie wiem, jakoś to tak pokażę. Nie wiem, jak to będzie wyglądać w ogóle. Wiecie co? Czekajcie. Tutaj koło herbatek. O. I dzisiaj, moi drodzy kochani, widzowie, subskrybenci i tak dalej, wszyscy youtuberzy, którzy mnie oglądacie obecnie, dzisiaj pokażę wam, jaka jest kanapka według Sonika Wariata, czyli mnie. Dobra, więc tak. Podstawowym... <laughs> Bo ja się tak śmieję z tego, nie? Bo to, wiecie, niby zwykła kanapka, a tutaj taki specjalny przepis. Nie, tak dla ja robię film, bo jestem zakręcony jak zawsze. Dobra, więc do kanapki, takiej oczywiście według mojego zdania, potrzebujemy takie dwa kromki chleba. Bo ja nie robię sobie jakichś takich mega wielkich, mogę sobie nawet trzy zrobić. Nie wiem, kto to był. Tam coś się dzieje. Trzy. Niech będą trzy. I coś tam się dzieje naprawdę nieciekawego. Jakaś tam transakcja. I gdzie te masło? Jest. Znaczy, to nie jest masło, tylko to jest raczej kto lubi, łapka w górę. Dobra, więc tak. Trzy kromki chleba. Delma.
Szynka wiejska. Nie, żywiecka. Nie wiejska. Mogę jeszcze dodać do tego jakieś inne specjalności, na przykład pomidor, czy nie wiem, jakieś takie warzywka też, ale dzisiaj chcę zwyczajnie, bo nie wiem sobie. Tak patrzę, zastanawiam się jeszcze. Nic więcej. Nie, no dzisiaj ja bardziej jestem mięsożerny, bo ser żółty. To wszystko. Nic więcej nie trzeba. Ja po prostu lubię takie zwykłe kanapki. Może i one nie są jeszcze takie wielkie, bo one powinny być w sumie tak połączone. Wywalony mam na to. Dobra, więc przystępujemy teraz. W ogóle nie wiem, jak to wygląda. Wiem, że dziwnie. Nie wiem, gdzie mam to postawić. Nie, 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 nie. Moment, moment, moment. Cholera. Dobra. W takim razie robimy te kanapeczki według Sonika Wariata, który praktycznie robię codziennie. Praktycznie, bo czasami zdarza się usmażyć jajeczko, czasami zrobi się coś jeszcze innego, ale mniejsza sprawa. Dobra, więc jaka jest moja metoda na smarowanie tym? Oczywiście wiadomo, nakładam sobie tyle, ile mogę. Przeważnie, nie wiem, ja to nazwę takimi dwoma machnięciami noża. O, tutaj raz, dwa, już połowa jest nasmarowana. I o, i już. I nie trzeba się więcej pierdzielić. Tak samo robią niektórzy. Też widziałem na filmach. Bardzo szybko, tak. Jednym machnięciem już posmarowane całe. W ogóle dzisiaj to tak było... Zakończenie roku było dosyć nietypowe. Miałem jakieś kwiaty przynieść nauczycielom. Tylko ja się pogubiłem biedny i nie wiedziałem, gdzie one były. I było za późno i nie zaniosłem kwiatów. To nie znaczy, że jestem chamem, tylko po prostu sytuacja była jaka była. Tak. No i co poza tym? No nie wiem, co ja będę robić w wakacje, no. Na pewno nie będę na YouTubie tak, wiecie, przesadnie. Tak jak to ostatnio się działo. Nie wiem, pomyśli się. Może was zabiorę gdzieś na jakąś wycieczkę po lesie. O, wezmę kamerę i będziemy nagrywali. Albo pokażę wam moje przejście przez cmentarz, bo mam tutaj blisko cmentarz, mieszkam blisko cmentarza. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale takie są realia. Nawet wam przeprowadzę takie tournée po cmentarzu. Będzie dosyć długie, ale będzie warte zobaczenia. Jak mniej więcej idę do szkoły i jak wracam. Tylko że ja nie będę szedł całą trasą szkolną, tylko będę właśnie Tak, że przejdę cały cmentarz, wrócę się i będę szedł tak, jakbym wracał, na przykład w piątki. Bo w piątki to ja mam taki rytuał swój, a dzisiaj tego nie zrobiłem, bo musiałem coś zrobić na mieście. To ja przechodzę przez taki płot, który jest dosyć bardzo fajny, ale nie wiem, czy ja bym to uchwycił jedną ręką, bo tam trzeba niestety mieć jakieś wspomaganie i tak dalej, nie? Więc... No i taka kanapka według Sonika Wariata z Biedronki. Z Biedronki, to też z Biedronki. Dajmy to kupicie wszędzie. To nakładam sobie o tak, zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Już się ślinię na ten widok. Dobra ta szyneczka jest, naprawdę polecam. Bardzo dobra jest. Może i takie małe plastereczki, takie nie, ale fajna jest. Po prostu mi smakuje. No. Nałożone, dobra. I teraz został nam ten serek topiony. Taki. No i sobie nakroimy trochę. Wiem, że jestem dziwny. Robię takie nietypowe ujęcia w kuchni. Ale kto wie. Może to będzie fajne. I tak. Nie, bo wiecie co? Ja wiem, że to jest mój kanał o grach i tak dalej, ale to też jest mój kanał personalny. Ja mogę na nim wstawić cokolwiek zechcę. Albo na przykład ta lekka afera z Mario. No właśnie. To po prostu ja lubię Mario. Jeżeli tacy, którzy będą się wypowiadać na ten temat, że Mario po prostu jest taki i taki, to jest ich sprawa. Ale po prostu jeżeli będziecie zawsze tak krytykować Mario przy moich filmach, to nie musicie oglądać w ogóle Mario, bo ja zauważyłem, że ja na przykład, jeżeli ja nie lubię Minecrafta, to ja nie oglądam Minecrafta, bo to bez sensu. Po co miałbym komentować coś? Po prostu. Takie jajo. Więc dobra. Tam nie przesadzajmy już zbytnio. Ja chciałem pokazać tylko wam kanapki, więc to są moje kanapki takie według Sonika Wariata. Zawsze robię tak, że jedna jest z serem, dwie z plasterkami szynki. Dlaczego? Po prostu jestem mięsożernym cwaniakiem. No. Więc to było tyle odnośnie kanapek według Sonika Wariata. Oczywiście nie zawsze robię takie, że jedna kromka jest, nie? Ale to taki przykład jest ogólnie. Jeszcze mogę tam sobie dodać różne rzeczy, typu, nie wiem, pomidor, cebula, czy tego, ale nie mam za bardzo dużo tego. Nie, nie mam. Nie. Po prostu takie najzwyklejsze. Mogę sobie majonez jeszcze dorzucić, ale to już nieważne. Dobra. Więc to byłem ja, Sonic Wariat i Miłych wakacji życzę. Oczywiście ja nie mówię, że tu będę się z wami żegnał na wakacje, bo ja będę oczywiście robił filmy na wakacje przecież w trakcie. To co się będzie robiło? Jak będzie pogoda zła. No bo patrzcie, jaka jest fajna pogoda, widzicie? Świetna jest, ale spieprzony jestem. Spałem wczoraj, spałem dzisiaj tylko 5 godzin. Czemu? Otóż wczoraj przeszedłem cały Dead Rising 1. Kumpel mi nie dowierzał, że przeszedłem tą grę, bo jest dosyć bardzo trudna, ale widzicie, udało się. Tak. Oczywiście możecie zobaczyć osiągnięcia, tam jakie mam, jeżeli ktoś ma konto Xbox Live. Dobra, więc do zobaczenia wszystkim. Do zobaczenia w Zagrajmy w nie let's playach, gameplayach, prezentacjach i takich filmach, które wam pokażę w ramach wakacji. Tutaj.